Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie oczywiście łapki w górę pod dzisiejszym nowym odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 40 tysięcy subskrypcji. Napiszcie komentarz z hashtagiem dzisiejszego filmu, niech będzie hashtag kukurydza, ale przez dwa kół, jakby ktoś chciał wiedzieć i ktoś napisał komentarz przez dwa kół, nie kukurydza, normalnie kukurydza, tylko przez kół, nie? Jakby ktoś ogólnie pytał, co nie? I teraz tak, co w dzisiejszym odcinku? No tak w sumie widzowie, jak brzmi sam hashtag, czyli hashtag kukurydza. W dzisiejszym odcinku robimy widzowie na sieczkarnię kukurydzę, więc rusza widzowie taka akcja. Miała ona być ogólnie już wcześniej, ale dobrze, jak sami wiecie, oczywiście wczoraj przyszedł oczywiście do nas z naprawy, z remontu, jak sami wiecie, sieczkarnia, która jest oczywiście wyremontowana, która stoi tutaj przede mną. Przyszła właśnie wczoraj, więc dzisiaj możemy właśnie tutaj zrobić akcję sieczkarnia. Akcja oczywiście kiszonka. Tak więc już na początku dajcie łapkę w górę. Silos mamy przygotowany ogólnie jak przygotowane, bo jak widzicie bardzo duża tutaj woda jest, ogólnie stoi w tym w silosie. Ale w sumie to chyba z tego co ja wiem, to widzowie, to chyba nam nic nie będzie przeszkadzało w tym, że my tu będziemy wysypywać tą kukurydzę. W sensie no tą sieczkę, nie? Z kukurydzy. Będziemy tutaj ogólnie widzowie wysypywać. Chyba to nie będzie nic nam przeszkadzało. Ja za chwilę widzowie jeszcze raz czekam. Aha, ogólnie muszę widzowie iść do sąsiada Indora, powiedzieć mu go. Powiedzieć oczywiście widzowie mu, że muszę mu oznajmić, że dzisiaj jedziemy kosić kukurydzę, aby wiecie, przygotował rozrzutnik, przyczepę, bo ja mam tak, ja mam swoją przyczepę, on ma rozrzutnik, to ogólnie, to będą dwie przyczepy, będzie rozrzutnik, to chyba to tam starczy, nie? To będzie trzy zestawy. No, to będzie sam raz. Witam sąsiada, co sąsiad tutaj robi?
Yeah. Kurde, mać, tu do lasu.
Sąsiad ogólnie widzowie uciekł. Teraz tak, on będzie musiał przygotować ten rozrzutnik tutaj, założyć, wiecie, to całą tą.
Cześć. Ty. Siema, złodzieju. Co ty buszujesz mi po wiosce?
Witam sąsiada, witam bardzo serdecznie, siema.
Buszujesz. Siema.
Ja przyszedłem z pewnej sprawy tutaj do ciebie.
Mego. To też dzisiaj.
Dzisiaj byśmy może u mnie kukurydzę pokosili na polu, co ty na to? Sieczkarnia wczoraj przyszła, wyremontowana.
Nie, mi się trochę dzisiaj nie chce nic zrobić. Ja sobie poleżę.
Kurwa, bo wiesz, bo kukurydzę trzeba skosić, nie? Bo ona będzie gotowa już, nie?
A co interesuje? No jakim sposobem możesz być gotowa, jak ty sieczkarni nie masz?
No sieczkarnia wczoraj przyjechała, sieczkarnię wyremontowaną mam.
No i co z tego? I co, ty coś dzisiaj, to wszystko dzisiaj tu było?
No to akurat byśmy przyjechali, dzisiaj byśmy wykosili, co ty na to?
Czym? Czym, jak ja nie mam przyczepy?
No to stoi przyczepa.
Jak ona idzie na sprzedaż, to jak?
Jak ja sprzedać się?
No i czy jeszcze ma inny klient przyjdzie zaraz.
No kurwa, ja widzę jak ty czyścisz, jak ona cała brudna jest, jak ty to czyścisz?
<laughs>
Ja nie wiem, z której strony to coś to sąsiad niby czyścić, mówi, że to czyścić, jak to ona jest taka brudna.
Nie wiem, ja mogę Ja mogę jechać tym bombowcem dużym, tym Ursusem z napędem, 100 gdzieś napęd może.
Dobra, sąsiad, powiedz mi, czy da się jakieś większe nakładki założyć do tej przyczepy?
Się przyczepić. No, a skąd ja mam wiedzieć, co ja jestem sterowym jeźdźcem?
Dobra, a słuchaj, no to co? To ten rozrzutnik weźmiemy, tę przyczepę weźmiemy i moją przyczepę weźmiemy, to będziemy mieć trzy przyczepy.
Bóg. Tylko... Słuchaj, tylko jest taka sprawa, to się nie zapędzaj, bo to się trzeba zmienić, bo to nie, to do zboża. Zboże tylko można sobie, nie do kiszonki.
Poczekaj, sąsiad.
Wiem, że to się większe to do góry taki tempo powinny być, więcej zmieścić, 8 ton musi powinno być, taki z blachy. Nie, zrobione.
Dobra, jest sąsiad, da się to założyć. Dobra, sąsiad, to tak. To mamy rozrzutnik, rozrzutnik mamy troszeczkę duży.
No.
Ale co? Do rozrzutnika musi być jeden ciągnik, nie?
O kurwa. 40. Bo tam zaczepu nie ma. A to chyba, że da radę tu zaczepić.
Tak.
Da się tu zaczepić?
Nie.
Jest zaczep daj do góry, patrz.
Nie, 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 to jest sąsiad inny zaczep, nie da się.
No to kurwa na zestawę pojadę chyba, 40.
Dobra, to wiesz co zrobimy?
Ja wezmę twoją przyczepę, pod to.
Tak, ty weźmiesz, podepniesz przyczepę do tego ciągnika, a ja podczepię rozrzutnik do tego ciągnika. Ja podczepię tą 900... Co ja mam, 912 czy 14? Co ja mam, kurwa, bo zapomniałem.
Chyba że 40 moją, ale ono bebechy ma wysadzone.
A jaką 914? Przecież ja mam Zetora. Dobra, sąsiad, to teraz tak. Weź to przyjedź sobie po przyczepę moją, ja jadę do ciebie po rozrzutnik Zetorem.
Kurwa, jak ty mi idzie dopiero, ja jak to załaduję to wszystko chyba to moim...
Ja mam 80 11, przepraszam widzowie, zapomniałem widzowie jak ja mam. Napiszcie hashtag kukurydza w komentarzu, ja ci przypnę serduszko. Dobra, dawaj do mnie na gospodarkę, zajeżdżaj.
O.
Podepnij sobie przyczepę, ja jadę po twój rozrzutnik i od razu jadę z tym rozrzutnikiem na pole już. Wiesz, że ogólnie jest pole. Tam koło Marzeny się przyjeżdża koło słonecznika.
Taką sprawę, gdzie kurwa, teraz czekaj, za daleko zajechałem.
Czekaj, ja jadę do ciebie po ten rozrzutnik, już za chwilę go będę podpinać sobie.
Wyjebał. Sorry, bo beczkę spaliłem, wywaliłem.
Jaką kurę beczkę z paliwem?
Zawiesiłem się już.
Jak się zawiesiłeś?
A co to nie zawiesiłem się? Dobra, jadę dalej.
Dobra, bo ja podpinam rozrzutnik. Bo ja podpiąłem z rozrzutnikiem razem z tym, z kablami podpiąłem. Dobra, słuchajcie, ja jadę z tym rozrzutnikiem na pole już jakby co.
Bo ja no.
Ja w sumie nie wiem ile będzie tego, bo to małe pole jest, nie?
Ile? No
Ale myślę, że coś z tego będzie. I dzisiaj sprawdzimy tą sieczkarnię ogólnie, czy ona da radę, nie?
A gdzie ty chcesz to w ogóle kisić?
Zobaczymy w sumie, czy wyremontowali, czy ona jest w ogóle do użytku.
A pierdolę.
Wszystko widzowie w dzisiejszym odcinku tak naprawdę będziemy sprawdzać, nie?
No jest taka sprawa, że ja umiem tym w ogóle cofać. Ja wolę taki starymi cofać, nie taki starymi.
Dobra, czekaj, ja to zjeżdżam w tą polną drogę. Weź, musisz sobie zobaczyć na tym, na telefonie, na GPS-ie, gdzie ogólnie jest to pole, gdzie ja jadę, nie?
O! Czego wszystkie maszyny porozpierniczane, a czego ty nie spakowałeś tego?
To jak wszystko jest poukładane po tego, porozmieszczane, tam wszystko jest okej, dobrze zrobione.
Kurwa, jak to kręcić to kierownicą, weź teraz cofnij, ja nie takim mistrzem nie jestem. Tak prawo jazdy nie zdawałem na taki ciągnik. O! Aha! To jest no to...
O, czekaj, teraz tak, to jest tutaj to pole, dobra, teraz tak, jak my sobie tu zaczniemy, jak my sobie tutaj wjedziemy?
Kurde. Ale ty od razu pierniczę to wszystko. Nie mam czasu.
Dobra, ja sobie postawię tutaj rozrzutnik. Ja sobie pozwolę, widzowie, tutaj postawić rozrzutnik. Teraz sobie za chwilę pójdę, widzowie, po sieczkarnię.
Ja jadę się szkarnią.
A wiesz, że ty mogłeś zaczepić głupku, kurde, z tyłu sieczkarni masz ten, z zaczepem. O.
Co?
Wiesz, że masz z tyłu, kurwa, zaczep.
Ja wiem o tym i prawdopodobnie będziemy musieli chyba tak podczepiać, wiesz, bo ja nie wiem, czy będzie z tyłu za mną jechał. Ty, a co ta sieczkarnia tutaj robi? Co ty kurwa odpierdalasz?
Bo ja nie umiem tego zaczepu, ja tym się nie uczyłem.
Co ty kurwa odjebałeś teraz?
Co ty chcesz ode mnie?
Weź kurwa się normalnie o coś, jest to sieczkarnia na pole, nie rób debile się.
No ale ja, <laughs> kurwa, kiwoniaka nastawiałeś, gospodarkę za mało masz. Psy ci chodzą.
Czekaj, poczekaj chwilę, ja tutaj podczepię zaraz kurwa tę przyczepę. Czego ty sobie kurwa nie wziąłeś tego dyszla? Tu sobie nie nastawiłeś lepiej, o. Teraz elegancko sobie podczepię przyczepę.
No jak podziana nie ma, to realnie mi nie zrobił. I to mi przeszkadzało.
Dobra, ja wyłączam mod i jedziemy. Teraz tak, czego ty sobie nie włączyłeś jeszcze kamery?
Coś...
Elegancko, dobra, rura.
Ty, no, a ty, no.
Mam tutaj dwie przyczepy podpięte po 16, 14.
No do dupy, kurwa. Kurwa, taki kawałek trzeba teraz jechać, a to jest 20.
Włączyłeś tego koguta? Czego koguta nie włączyłeś? Bo ja nie widzę, gdzie ty jesteś w ogóle.
A po co, jak nic się nie dzieje.
O, dobra, teraz włączyłeś tego. Przynajmniej widzę wszystko, co się dzieje na wsi, że ktoś jedzie sieczkarnią.
20 na godzinę jadę, to sieczkarnia. Godzinę praca w polu będzie.
Kurwa, dzisiaj takie chujowe światło, że to daj spokój w tym pokoju.
To jest światło kup Staszka Gąbskiego.
Daj spokój, jest tragiczne.
On ci da.
Ta w lewo za chwilę skręcasz już. Kurwa, chyba przegapiłeś.
Nie? Dobrze jadę.
Dobra, dobrze wjechał. Myślałem, że będzie przegapił tę drogę, nie?
Krakowska działa. Krakowska działa kapitalnie. A gdzie ty się to?
Tam to teraz pierwsze będziemy sypać do rozrzutnika, bo tam rozrzutnik jest ogólnie przygotowany już. To pierwsze sypiemy do rozrzutnika, jakby co.
Ty tamte pola zrobiłeś już? Siałeś? Zagrodowałeś? Kiedy?
No, wszystko jest porobione już.
No. Ja z tyłu ci lusterko widzę, lusterka za nami widzę. I normalnie, kapitalnie. A syfa nie jadę. Ty, a ty sobie kieszonkę dawał, będziesz gdzie?
No kurwa, do silosa, nie?
Ty sroca nie masz.
No jak przy silos kurwa jest, tylko ta woda na razie stoi. Dobra, ja tym zestawem zjeżdżę tutaj na bok, nie? Dobra, rozkładaj sąsiad rurę, ty będziesz kierował? Możesz ty kierować w sumie, tylko ciekawe, ile ty będziesz jechał na godzinę, nie? To za chwilę wszystko postawiamy.
Po co tego mieć potrzebny?
Prawdopodobnie 5-6 będziesz jechał, z 5-7, coś takiego koło tego będziesz jechał.
Rozłóż rurę. No to fez mechanicy zrobili, kurwa. Na łańcuchu. Nawet się nie da. Nawet nie kosi, kurwa, to ci dali. Patrz.
Rurę rozłóż, kurwa!
No rozłożona już jest.
O, jest rozłożona. Koś.
Włącz. I co, niczego nie idzie. Pff, kibupę, to sobie możesz sam, kurwa, sobie, kurwa, kosić.
Ale co pisze ci?
PS, ja jadę ciągnikiem. Więc roboty zaczynałeś, nawet nie działa. Nie działa w ogóle, nic nie pisze, chłopie. Uszkodzono ci dali. O, teraz włączyłeś, widzisz, ty specem jesteś. Też ustawił tam, nie wiem po co w ogóle. Rura.
O.
Kurwa, tragicznie jedziesz, a dlaczego rura nie złożyłeś?
Dobra, tylko poczekaj, tylko powiedz mi, czemu nie widzi przyczepy. To mnie bardziej zastanawia.
Cia.
No, schowaj rurę. O.
Bubel sprzedali ci. Mechanicy weźcie zrobili.
Dobra, sąsiad, bo to nie sypie.
Sypie, no to już kurwa po robocie. Do rekrutacji trzeba oddać to. Jak uszkodzone. O, działa. Może z tyłu trzeba jechać bardziej, czy jak?
Kurwa, gdy mi to na ziemi sypie.
O! Więcej na ziemię wysypał, kurwa.
O, musisz dalej jechać.
Kiszonka.
Dobra, sypie ci? I siódemką. O, musisz jechać aż tak daleko, no bo to jest kurwa ten.
Ja pierdzielę.
Dobra, sypie, coś się dzieje. Tylko powiedz mi, czego taka dziura jest na środku kukurydzy.
Dziki może byli, albo tego.
Tam dziki byli. Aha, ja muszę jechać tak o. Dobra, elegancko. Kurwa, se widzowie elegancko jedziemy, ja nie powiem, że nie.
No, czy takie rzeczy w ogóle będę oglądać, takie rzeczy, pierwsza kiszankę na można powiedzieć, na bracie.
Oporo, widzowie, kiszanka. Tam elegancko. Ja tam z tyłu sypię, ile masz procent?
Ja. To co ty?
Malutko?
2 tony? Na jednym przyjeździe?
Dobra, to jedziemy w koło, jakby to przejeżdżamy.
Jak w koło.
No w koło jedziemy.
A posiany? Kurwa, kogoś posiany?
No to to przeszkadza mi. To moje pole jest.
Ja pamiętam, ja na braciach graliśmy na trzecim sezonie, to było, kurwa, że taką sieczkarnię prawdopodobnie kosiliśmy.
No taka sama praktycznie, tylko on nie, no to czy to była ta sama w sumie, nie? Tylko że tam tu jest wyremontowana.
Krzywo. No i co, już kurwa jedziesz, kurwa, nie widzisz, że nie sypie.
No ja jadę, mam jechać, nie? Tu musisz ty się ustawić teraz pode mnie, nie ja pod ciebie.
Tylko te nie pasuje w ogóle, te burty w ogóle nie pasuje, bo trochę za wysokie są, widzisz?
No.
I ładuje w to. Ale no.
A ty się ta sieczkarnia ogólnie miała do wyboru konfigurację, że właśnie coś rura z tyłu czy rura z boku. Bym musiał dać chyba rurę z boku, wtedy może by sypało tak jak ma sypać, nie? Bo tak na razie właśnie to jest takie pierdolenie się, nie? Ale powiem ci, że mało ci tam sypie, myślałem, że będzie więcej tego.
3 tony już jest. No kurwa, na wolno, jak to kurwa szlagier ty od kogoś kupiłeś to? Ty nas woziłeś?
No dobra, a ile ty masz tych procent teraz?
No kurwa 3 tony, ile może być?
3 tony?
Co ty myślałeś? Co ty kurwa myślałeś?
Ja myślałem, że byśmy... A ta kurwa chyba wchodzi z 8.
Trawa zarośnięta, patrz, w kukurydzy trawa zarośnięta, ja to już wolę na ziarno kurwa skosić, co najmniej miał. Na kur byś miał co najmniej, by sobie jedli.
A to jak z kiszonki jest mało, to z ziaren też będzie mało.
No nie wiem, może.
O, teraz się fajnie, ale tekstura ogólnie jest fajna, mi się podoba. Jakie tu jest ustawiono?
Tekstura, co ty...
A, bo tu nie ma ustawionego tego, kamery. To fajna będzie miniaturka z tego, mi się podoba.
No, tylko to musisz tego zatora naprawić, bo już jest czerwona. Gdzieś przewaliłeś gdzieś na pewno.
Gdzie na pasku?
No, mam, nie wiem czemu. I godzina masz tego, motogodzin na tym.
No to kurwa, jak godzina jest tylko, może być na pasku czerwona.
Narosło. Nie wiem. Czemu tak jest.
Kurwa, ale bardziej zastanawiam się, widzę ta dziura, tak normalnie widzę tam UFO jakieś wylądowało w tej kukurydzy.
Albo morderca zabił kurwa świnię. Albo człowieka zabił.
<laughs> Ja pierdolę.
Zobacz może, to może ten zwłoki są. Na policję może trzeba zadzwonić.
Nie ma tam nic. A tutaj kurwa w ogóle jakaś ścieżka widzę wydeptana jest przy środek.
Wiem, coś ci tam w polu robili. Mucili się może.
Ciekawe widzowie odkrycie w ogóle podczas koszenia kukurydzy, nie? Że widzowie jakieś jeszcze ślady były tutaj.
No, coś to widzę, że tej kukurydzy dużo nie weźmie do obijania nawet. To trzeba było...
No chyba nie będzie coś tej kukurydzy. Chyba sąsiad będziesz musiał dać mi swoje pole, którego jeszcze nie masz. Którego w ogóle nie masz nic.
Jak on kupował z tym...
Dobra, bo chyba za chwilę całe będzie miał.
To co ty jeszcze nie? Dopiero z tyłu się napełnia. Ale jak ona dobra jest? Drobna jest? Świeża?
A kurwa jest elegancka.
No, moczar prędzej, ty moczar kurwa kosisz.
Mucha normalnie nie siada.
Ty w ogóle patrzyłeś, czy to w ogóle nie jest moczar?
A ja nawet nie wiem, jakie to w ogóle ma być, ja się nawet nie znam, jaka to ma być kukurydza.
Bo ja mam zaraz tu z boku ten, można, mam kupować pole z lasem. To
No ty miałeś kurwa wszystko ogólnie kopałeś, a nawet nic nie kupiłeś.
kurwa dupę zawracasz mi jakieś kurwa koszeniem, sianiem, kurwa, gradowaniem.
No to kurwa jak my pracujemy razem na gospodarstwie, nie?
No to ja miałem kupować wapno i nie wykupiłem, chyba sam pojadę sobie tu na spętu, ty publiczny zaraz tam jest. To pojadę chyba i sobie kupię to wapno. Gości się umawiałem, ale ty mi dupę zawrócili, musiałem umówić, bo dzisiaj był w trasie.
No ale to jak sąsiad, my razem pracujemy na gospodarstwie, nie?
Miałem kupić beczkę na gnojówkę, też dupa, nowe dobytki były być.
Wszystko miałeś kupić, a nic nie kupiłeś.
I kurwa, z tobą to się nie dogada, mieli wykopki być, już dawno już mówiłem.
A to po co mi beczka na gnojowicę, kurwa, jak ja na razie nie mam krów?
Właśnie, kup se krowy, bo ja mogę ci siano dać, słomę mam, wszystko mam. I się podzielimy.
Wszystko kurwa masz, a krów nawet nie masz.
Krowę mam.
No widzę kurwa, chyba jedną krowę masz na krzyż.
No chyba, że pozabijałeś te krowy, to nie wiem.
<laughs> A ja tam nie wiem, czy tam są.
A...
Ja nawet nie byłem w twojej stodole, to by nie mijało, że ja kurwa ci jakieś krowy pozabijałem.
Słuchaj, święta się zbliżają, trzeba już świnie zabijać, niedobicie trzeba zrobić. No sobie wędlinę zjadł.
Właśnie świnie bicie trzeba zrobić do Bartoszka.
Co myślisz, kiedy zrobisz?
Czemu Bartoszek wziął tego, zrobił ten świniebicie?
A co mnie to obchodzi? Jak nie wiem, co to w ogóle jest.
Proszę twój.
Jakiś sąsiad mojego go zabiłem w 90. roczniku. Wiesz, na twoim gospodarstwie latało UFO?
Zrobił takie świniebicie. No widzę, papa, że wylądowała jakaś ścieżka z tym kukurydzy.
No UFO, ale UFO na gospodarstwie twoim było.
Gdzie?
Dobra, jest 3,5 tony. Jakie 3,5 tony?
Tej putony?
9 ton. 500.
Kurwa, gdzie ci tyle narosło?
No to tu 10 ton wchodzi.
Dobra, ile tam jest procent?
10 ton.
Ale ile procent jest?
90, 96.
No widziałeś?
Nie mowa. Ty jesteś jakiś niemowa, kurwa?
Właśnie nie mowa. Zaraz cię wyślę do tego, do logopedy.
Już. Dobra, stój.
<laughs> Zaraz cię do logopedy wyślę.
Stój godzin.
Tym z...
Dobra, teraz to ja będę kosił. Wszystkie napomniane, czy jak?
No. Dobra, to ja tam jadę.
Gdzie?
No ta zjada na dół, nie? Gdzie postawisz środku drogi?
Aha. Teraz ja będę próbował kosić. Na zmianę będziemy się. Kurwa, jak to chodzi.
Tylko czekajcie, widzowie, muszę gdzieś to postawić teraz.
Ale to kurwa huczy głośno. Ile to bierze tych?
No to bierze dwa. I to jedziesz przy kraju, nie? Przy tym.
Dwa pokosy. A, dwa pokosy bierze, ale to zarosło. A teraz by się to wapno przydało tutaj.
Dobra, to postawię elegancko.
Co najmniej jakiś nawóz byś tutaj miał jakiś, wiesz. Spuchniałoby ci ziemię, co nie? I agregata byś przywalił. O, po agregat jeszcze trzeba pojechać, bo nie mam do tego bombowca. Tak się jedzie, tak to idzie tym. Tym dopiero pługi do tego i rura do szatcy by było.
Tymo?
No.
No.
To jest kurwa porządna maszyna.
Nie, ty jechałeś na godzinę tym. No skoro to burtów więcej nie mam, widzisz? Burtu nie mogłem.
Dobra.
W tartaku mogłem.
To była siódemka, nie? Dawaj, jaj. Rur do przodu.
To z tyłu musisz jechać bardziej. No chyba, że to można...
O tak się kurwa jedzie z daleka, nie? Ty jedziesz kurwa byś nie mógł.
Ja jestem kierowcą tym, teraz się szkarni.
No wiesz, ja mogę kurwa widzowie, mogę jechać kierowcą tym na ciągniku. Ja wiem widzowie jak się jedzie za sieczkarnią.
Ale to strasznie kurwa grzeje w środku w tej kabinie.
Ja 15 lat pracowałem w PGR-ze. Ja nie wiem jak się jedzie za sieczkarnią, jak się kosi tego kukurydzę.
To ja teraz ja w PGR-ze pracuję. Po zawale. Wiesz o tym?
No, ty kurwa pracujesz chyba w burdelu.
No, a nasać na ciebie ten? Komornik?
<laughs> Komornika to ja na ciebie mogę nazwać kurwa i sanepid, że krowę jedną trzymasz.
Jako kurwa trzyma, a ty, a jestem ciekawy, czy to w ogóle...
W opuszczonej oborze kurwa, gdzie jest tego? W opuszczonej oborze, gdzie jest cała osrana kurwa, w dodatku jeszcze nie wybielona.
No, a ja sobie lepiej zawołałem do ciebie, czy ty masz wyczyszczoną oborę.
No, tylko że moja obora dopiero moja obora dopiero powstała i mam wszystkie papiery, bo moja obora jeszcze była za tego.
I zarejestrowane czy oborę zarejestrowana. No to zobaczymy. Dla kogo dopiero postawiłeś? Ja już dawno powiedziałem, a
Jak ja mam to postawione, ja mam na papierach od tego.
Od kogo? Od psa?
Od inwestora, przecież inwestor postawił tą oborę.
Papiery masz?
Co ty do mnie pierdolisz?
<laughs> Inwestor.
No kurwa, inwestor normalnie postawił mi oborę.
A wiesz, że policja cię szukała? O kurwa.
Mnie policja szukała za co?
Ja pierdzielę.
Taka dziura normalnie, co ty kurwa wyryłeś tu?
No, trupa zwinęło. W męczarni. Patrz. Kurwa, głowa mu cała poszła.
Komu?
Głowę mu ucięło. Coś zahaczyłem.
Co zobaczyłeś?
No tego drrrr zrobiło, nie słyszałeś?
<laughs> Gdzie kurwa, nic się nie stało?
No kurwa, normalnie idzie i krew jest.
Ej, co ty banana jakiegoś robisz, udajesz.
No, bo nadal to cię pokona stary.
Co tego wziął plakat, postawiłem w środku tego. 70% mam.
Wiecie. 70%? Ty to kupisz to pole z tym, czy jak?
Czym? Z kukurydzą?
No, czy nam starczy tyle?
A ja to sobie koszę, a ty wiesz, czy ty chcesz kukurydzę? Ja sobie wykoszę, mi to krową starczy, ty to ja nie wiem, kurwa. Zginiesz chyba.
No to ja miałem ci belki dać ze słomą.
Ja takiego nic nie słyszałem, ja nawet żadnej belek nic nie mam. Ja pierwszy raz słyszę w ogóle jakieś belka, że ty mi coś oferujesz, jakieś belki.
No dobra, no. No to zaraźni pole, tylko nie wiem czemu.
Sądzę, że ja nie wiem o co ci chodzi nawet.
No spoko.
A malutka blondynka zawróciła włosy mi.
Szybciej jedź. Już masz całe? Ile masz?
No, już podjeżdżam kolejny przyczepą. Rura.
Dawaj tutaj teraz na tył. O, teraz idzie fest.
Dobra, jedziemy elegancko. Zobaczcie, tutaj takie malutkie pole, ale nawet z tego...
Kurwa, tragicznie kosisz. To tak pójdzie pod pług.
A, to trzeba troszeczkę dalej, czyli muszę jechać tak równo tego, dobra.
Rura dziurawa. Jakaś dziurawa.
Takie odległości muszę jechać, czyli muszę jechać praktycznie na równo z kabiną, dobra. To będę wiedział. Z kabiną swoją i z kabiną od sieczkarni muszę widzowie równo jechać jakoś. Żeby mi to łapało.
Teraz tutaj. Dobra, dawaj, dawaj. O, mój syn lepiej by jeździł może. Niż ty. Tym ciągnikiem.
No, twój syn to w ogóle pojechał tym ciągnikiem do szkoły.
<laughs> Jak ciągnikiem, jak to ty ciągnik jest, to jak?
Co ty mówisz w ogóle? To ci w łeb coś strzeliło w ogóle?
No ale on kurwa ostatnio był ciunikiem, bo ciebie jeszcze nie było. Jak żeśmy wtedy przyczekali na linię, pojechał ciunikiem do szkoły.
No widzę, że ciągnik trochę zjedzony jest.
No to właśnie, widzisz, jakie rozpierdolone klekotami jest.
Paka dziura jest, to pa, to kurwa jak ma w plotyczach którąś.
Popatrz kurwa, jaka dziura jest. Chyba może sarny się tego gwałciły.
Ja pierdzielę.
Że tu taka dziura jest.
No wątpię, albo to, albo wypadek był coś, może tutaj kurwa ten wjechał samochodem.
Sarny, jelenie, kuny, jenoty, borsuki. Wszystkie taka cała zwierzyna. 70%, powiem ci sąsiad, że tu i tu będzie chyba 9 ton. Nie, to będzie chyba 10 ponad.
A błoto nie ma takiego, myślałem, że błoto będzie, zaleje tutaj trochę. To pole, ale widzisz.
Nie, bo to jest wysoko, wiesz, to wszystko spływa do potoku na dół.
W potokach trochę kurwa tutaj jest błoto, widzisz ślady są po tym, po sieczkarni. Ty tam trochę może...
O kurwa, elegancko jadę na równo, widzowie tutaj. Fajnie wygląda to
Trochę się zagrzała, powiem ci, temperatura narosła tutaj. Ile jest? 200, 120.
To 20 stopni?
No, grzeje się coś, nie wiem czemu. Tryby się może grzeją. A ty będziesz potem ją sprzedawał?
To chyba na pokazać.
Czy ile na sezon tego będzie?
Co?
Ty, ono będzie dobre do trawy. Tylko sieczkarnię zamawiasz, ten, znaczy chytę do tego, do trawy, tylko...
No kurwa, jest pozamawiana, ale mi pieniędzy nie dałaś. Kurwa, pak ty ja pak ty kurwa jedziesz tragicznie. Ty patrz kurwa droga, co się lepiej dzieje.
Czekaj, mi ściągaj, bo się... Ręce mi się telepią.
A nie ty pierdolisz, myślisz o pieniądzach. Oszuście pierdolony złodzieju jebany.
Ja mam kasę. Pożyczyć ci trochę? Pożyczyć ci trochę?
Ja nawet pieniędzy nie mam.
Gospodarka moja się rozwija, a twoja kurwa na śmietniku wylądowała.
Dobra, koniec całe. Jedź tam do końca i zawróć tam na tym, bo ja miniaturkę będę robił.
Co takiego mnie tylko możesz robić, jak ty vloga w ogóle nie nagrywasz? Czy jak?
Nagrywam. Nie deryguj.
Tu, postawię na razie. Idę pozaglądać w pole.
Kurwa, ale postawił tragicznie, ja pierdolę.
Słonecznik mi się podoba. Ty to słonecznik bym wziął.
Tego nie dało lepiej postawić, te miniaturki?
Do jedzenia bym miał. Bo syn je tak w pierniczak szlak. To te kurwa, te krowy też tutaj kurwa ten siostra wygonił, nie wiem po co to wygonił te krowy mi tutaj. Bez zgody. Dobrze jest, co ty chcesz? Jadę.
Czekaj! Bo ja robię.
Co ty możesz robić? Pod siebie możesz robić więcej.
Kurwa maci, jebany mi będzie tutaj tego jadł na odcinku.
No, ty tak się przesadziłeś już.
Czekaj, muszę to rozjechać. O.
Co, idzie ten napęd w ogóle? Czy pod tę górę, czy jak to? Chodzi ten napęd. Muszę zobaczyć, czy to w ogóle chodzi. Kręci się? Kręci się, jak jedzie się, to kręci. To no, nie ma co żyć, to masz kurwa jakieś... Gdzieś 8 ton, 8400.
Daj mi to, ciągnik.
Co to jest 8400? To jest gówno na niego, to jest mało, moim zdaniem. To może człowieku ten rozrzutnik zaczepić, jeszcze ten wóz konny i nie wiem co jeszcze.
I łaska przyczepa jeszcze mogę, ta duża. By się przydała.
Dobra, dawaj jeść. Dawaj do silosa jedziemy z tym.
Gdzie?
Rura!
Ja przydałoby się, wiesz, taki do spychać, co nie? Kurwa, kasadza idzie.
No.
Taki spychacz do kiszonki.
A to się ten spiechać nie wiem, czy będzie nam potrzebny, bo i tak dużo kukurydzy nie ma tej kiszonki, wiesz, tam ludkę z tego wyszło.
Jeszcze mogę kupić pole.
No, ty pierwszy sobie pół pola, nie? Kurwa, mi będziesz kupował jeszcze.
Jak ja mam pole.
No, masz kurwa jedno na krzyż.
Jaki jedno na krzyż?
No ile masz?
Dwa mam. Jedno jest w trakcie transakcji.
Chuja masz dwa.
I jedno w dzierżawę wezmę chyba od Grażynki. To o, to dużo, to tutaj słonecznik jest.
A ty byś wszystko brał kurwa od ludzi.
Ona w ogóle tam żyje? Bo ten kombajn jest na sprzedaż, wiesz o tym? Kupujesz?
Jaki kombajn? No tu?
I złomiarz przyjedzie jeszcze, ma...
Rura!
Ten samochód, wiesz, który to co stoi tam.
No.
Mam, będę sprzedawał go. I kaskę już będę miał. Kurwa, tym idzie fest, 30 na godzinę idzie. Zaraz te opony pogubię. Ludzie zaglądają tylko z winkla, kiedy nabytki będą na wsi. Wiesz o tym? Czy nie? Ty już pół dnia.
No sąsiady tylko patrzą i mi zazdroszczą, nie tobie.
Jak to obiekt nic nie masz w ogóle?
Jak nie ma podpaść kurwa, jakie nabytki mam. Tutaj ja dojeżdżę od przodu jakby od bramy.
Kombajn nieschowany. Kombajn nieschowany, kurwa, zaspy pokonana.
O kurwa mać! Nie wiem, czy tu się to zmieści od tej strony, ale spróbuj może, dasz radę. Ty, wody nie ma już, wyschła.
Czego nie? Wyspa chyba wypompowali. To się wypompował chyba. Dobra, cyk. Taka to w ogóle. Tu chcesz dawać? Blęderkę kupiłeś, zagramy?
Wszystko mam.
No to mogę rękami, może nogami mogę ubić. Prędzej, gąbkami kimś.
No to weź tam troszeczkę tego półbij.
O tak o.
Porozgarniuj. Ty, bo ja to szybko jadę chyba, ja to nie zdążę teraz.
Mogę tak o poskakać. To trzeba łopatą tak zrobić, po całym tym rozwalić. To kurwa tak kopo po pijaku. Tutaj więcej do góry podniesięte, tutaj trochę mniej. Nie wiem. O, grzyby są. Górki rosną.
Dobra.
To chyba lasek jest mini, jakiś lasek. To chyba twój też jest działka twoja, la? Tu o. Ty może tutaj by
Ty, co ty kurwa odpierdoliłeś, że beczka leży kurwa z tym, z paliwem?
Trochę mi zarzuciło.
Kurwa, troszkę cię zarzuciło, kurwa cię tragicznie zarzuciło, nie troszkę cię zarzuciło.
Ty, twój lasek jest? Może to zecie tego grubasa tutaj na łuku.
Zostaw kurwa te drzewa.
Ja myślę to zeciąć to w nocy.
Co już kurwa znalazłem, żeby pieniądze mieć, tak? Oszuści jebany.
Tak. Ja to chyba zrobię, myślę.
Ty byś kurwa kradł nic więcej.
No taki mini lasek masz.
Ja pierdolę, burta się otworzyła!
Nie. A, to...
To szybko.
No to bo jedną otwierasz i jedziesz. A to zaraz nachyli tak, że z tym ciągnikiem się nachylisz. I wpadniesz do tej kieszonki. A ile ta kieszonka będzie rosła? Ile tu masz już? Uuu, obijanie. Obijanie trzeba. Trzeba obijać.
O kurwa, w rozrzutnik wjechałem.
Ile to jest? 18 ton. Prawie 19 ton.
Ty, a co tam? Dobra, myślałem, że tam rydel leży.
Trzeba obijać to. Nie ma takiego ciągnika dużego. Chyba z PGR-u wypożyczę. Tego na gośnicach.
18 ton jest tutaj.
I co, też znowu myślisz, że nogami ubijesz? Ty masz tyle, to ja mało ważę, bo jestem suchutnik.
<laughs> No to ja też mało ważę.
Jak ty jesteś grubasem. W butach, która roboczyk chodzisz.
No, to będę zapomnę.
Tak?
Dobra, to jeżeli wam się ten dzisiejszy odcinek podobał, pamiętajcie o stawieniu łapki w górę pod dzisiejszym filmem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji.
To ty weź kończ, jak ty nie jesteś sobie po robocie, mnie nie piwo się napić.
No kurwa, już kończę, ja wysypałem ten, skończyłem koszenie już.
A i to coś, jak zaraz deszcz będzie padł. Ty dzisiaj to w ogóle zdążysz skosić?
No to będzie padło, możesz się pożegnać.
To chyba raz jeszcze będzie coś myślisz tam. O, ule masz! Skąd ty masz miód?
Dobra, żegnaj się.
Widzenia.
Dobra, także trzymajcie się, widzowie, do kolejnego odcinka. Nara!